Chodzi o Franki! Szybko! Ma kłopoty!
To chyba ważna sprawa. Szybko, zamknij oczy. Sz. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
Tędy, Wissper!
Pomocy! Pomocy!
Szybko, szybko! Szybko!
O nie! Małpka wpadła do wody!
A wszyscy wiedzą, że małpki nie umieją pływać!
Musimy jej pomóc! Trzymaj się, Franki! A! A! O nie! Zaraz nam odpłynie!
O, nigdy jej nie złapiemy!
Wiem, kto nam pomoże. Herbert, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Herbert, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.